Tavira, malownicze miasteczko w regionie Algarve w Portugalii, to miejsce pełne historii, uroku i pięknych krajobrazów. Leży nad rzeką Gilão, której malownicze mosty, w tym słynny most rzymski, są symbolem miasta. Tavira zachwyca historycznym centrum z brukowanymi uliczkami, bielonymi domami i licznymi kościołami, takimi jak kościół Santa Maria do Castelo. Miłośnicy historii powinni odwiedzić ruiny zamku, skąd roztacza się widok na całe miasto. Tavira słynie także z plaż, takich jak Ilha de Tavira, dostępna łodzią, idealna na relaks i kąpiele w oceanie. Miasto oferuje wyśmienitą kuchnię opartą na świeżych owocach morza. Tavira łączy spokojny klimat, bogatą historię i piękno natury, stanowiąc idealny cel podróży dla każdego. Czy byliście już w Tavirze?